Cześć! To ja. I teraz zrobimy taką serię. No, jeszcze mnie nie znacie ty jak się to. Ta, ta, ta. e, zrobimy taką serię vlogu i to jest tylko info. Będzie kręciutkie, ale wiecie co? No, no, tam są te to. I wiecie co? E, będą takie vlogi. I to jest pierwszy odcinek. Mam mądrą kuzynkę. pokaż się. Dajcie 100 lajków, jak będzie więcej niż to. Illuminati. Dun, dun. Jak będzie 100 lajków, to zrobimy... to zrobimy pierwszy odcinek takiego vlogu prawdziwego. A więc to był tylko odcinek próbny. Do widzenia.